Siema. Przychodzę do Was z kolejnym filmem, który zmontowałem, a jest to cały proces wypalenia tablicy, którą mogliście ostatnio zobaczyć na mojej stronie na Facebooku oraz na Instagramie. To jest tablica Ouija. Jest to połączenie słów oui oraz ja. Jedno jest z francuskiego, drugie jest z niemieckiego, a podobno ta tablica ma służyć do łączenia się z drugim światem. Ja potraktowałem to czysto jako projekt. Oczywiście śpię jak zabity dalej, nic się nie dzieje. Komentarze, które mówią o tym, że no powinny się osoby martwić, które się tym zajmują. Jeżeli ktoś w coś wierzy, no to niech się martwi. Dla mnie jest to kawałek deski i wskaźnik, który wykonałem, za co bardzo też chcę serdecznie podziękować koledze z Secret Wood, za to, że bardzo szybko pomógł mi ogarnąć taki oto wycięty dokładnie w <clears throat> kawałku drewna wskaźnik. Sam bym tego nie zrobił, nie mam odpowiednich narzędzi, ale oczywiście jestem bardzo wdzięczny za szybką pomoc, no i reakcję tutaj mojego kolegi Arka. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny. Co do samego filmiku, montaż zajął mi prawie 2 tygodnie i starałem się, żeby wszystko grało jak należy razem z muzyką. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że całość tego procesu nie będziecie patrzyli tylko na efekt końcowy, tylko również na proces, który bardzo długo trwa, abstrahując już od tego, ile trwał proces montażu, bo bardzo dużo ja się po prostu uczyłem w trakcie wykonywania tego montażu w tym momencie, ale wydaje mi się, że wyszło to całkiem dobrze. Nie chciałem wypuścić rzeczy, która nie byłaby według mnie, która nie wyglądałaby dobrze, dlatego też prawdopodobnie tak długo zajął mi proces montażu tych wszystkich fragmentów, które nagrałem, a niektóre fragmenty tego filmu są przyspieszone 500 razy. Naprawdę, są przyspieszone 500 razy tylko po to, żeby na tym filmie wyszło to w przyspieszeniu 5-6 sekund. Więc robi to naprawdę duże wrażenie i może dawać mylne wrażenie, że ten proces trwa Bardzo szybko, ale tak naprawdę no nie trwa. Sam proces wypalania potrwał kilkanaście godzin. Montaż też potrwał swoje, a ja tutaj odganiam dym z nawilżacza, bardzo mi pomaga. Nawilżacz oczywiście pomaga mi teraz w tych ciężkich czasach, kiedy jest naprawdę suche powietrze. Co do wypalania. Całość wykonałem wypalarką Pebaro. To jest ta wypalarka, ona nagrzewa się od 450 stopni do 750. <clears throat> Operowałem tutaj na niższych temperaturach oczywiście, ponieważ te wyższe temperatury powodują już, że groty rozgrzewają się naprawdę do czerwoności, więc w momencie, w którym oscylujemy sobie tak w okolicach 406, 450, 600, 650 maksymalnie, da się naprawdę sporo wykonać i dokładnie. <clears throat> Jest jeszcze parę trików, o których kiedyś mogę Wam opowiedzieć na temat tego, jak niwelować tą temperaturę w momencie, w którym już jest nagrzany ten grot, ale skupmy się po prostu na tym, co zrobiłem teraz. Zobaczycie prawdopodobnie na filmie dwa rodzaje końcówek, które wykorzystywałem. Są to jedna taka cieńsza, mam nadzieję, że wyostrzy może, a druga jest bardziej płaska i przystosowana do wypalania na raz trochę większej powierzchni. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli chcecie, jeżeli Was to interesuje, a jak nie, to po prostu spójrzcie i zobaczcie, ocencie, jak to wygląda, bo ja naprawdę spędziłem dużo czasu na tym, żeby cały ten film, bo wyszło tego prawie 3 minuty, <clears throat> dało się jak najlepiej obejrzeć. Zapraszam. Nie no, żartuję, nie będzie żadnego odliczania. Spokojnie. Bawcie się dobrze.
Jak? Jakbyście się zastanawiali, czym to jest wszystko nagrane, to jest nagrane telefonem. Gdybyście się zastanawiali, jak zrobiłem przejścia, to są zrobione za pomocą szklanki. Jakbyście się zastanawiali, nie wiem, nad czym możecie się jeszcze zastanawiać. Dajcie mi znać, jeśli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. No i do zobaczenia.